Na rysunku przedstawiono wykres funkcji okresowej o okresie t równym 4, czyli ten kawałek wykresu powtarzający się jest dla argumentów od 0 do 4, czyli na przykład gdybym chciał tutaj narysować może niebieskim kolorem, to ta część wykresu się powtarza. Czyli będzie dalej w lewo i w prawo ten wykres kontynuowany. Oblicz sumę wszystkich rozwiązań równania f od x równe 1 należących do przedziału od 0 do 20. No czyli teraz mam tutaj linię 1, czyli wszystkie punkty wspólne wykresu i wykresu funkcji równe 1 to są rozwiązania tego równania. Tych rozwiązań jest nieskończenie wiele, ale należących do przedziału od 0 do 20 jest ograniczona liczba. Czyli teraz tak, pierwsze rozwiązanie, które mieści się w przedziale od 0 do 20, to jest tutaj to rozwiązanie i to jest 1, czyli mam 1 plus następne jest 3, następne jest 5, następne jest 9 i do 20, jak widać, są to wszystkie liczby nieparzyste. 15, 17 i 19. Tutaj no, fajnym sposobem na wyliczenie sumy byłoby wykorzystanie ciągu arytmetycznego, no ale niestety ciąg arytmetyczny będzie dopiero później, czyli trzymając się kolejności podręcznika, trzeba będzie to inaczej policzyć. Ja te liczby połączę w pary. Jedynkę z dziewiętnastką to jest 20, trójkę z siedemnastką to jest również 20, piątkę z piętnastką to jest też 20, 7 i 13 to jest 20 i 9 i 11 to też jest 20, czyli mam tych par 5, każda z nich jest równa 20, czyli mogę napisać 5 razy 20, czyli to jest równe 100. I podpunkt B, tym razem mam rozwiązać równanie f od x równe 4, czyli na tym wykresie teraz zaznaczam linię 4. No i rozwiązania mam tutaj, tutaj, tu, tu i tak dalej. Czyli jeżeli mam w przedziale od 0 do 400, to pierwsze rozwiązanie jest tutaj to, czyli 0.
plus, no i te rozwiązania powtarzają się co 4, czyli 4, 8, 12, 16, no i jak pewnie łatwo zauważyć, ostatnie będzie 400, czyli jeszcze tam 392, 396 i 400. No mam co 4, 0 właściwie można pominąć, bo ono do sumy nic nie wnosi, czyli tak, pierwszy wyraz jest 4, drugi wyraz jest 8, trzeci wyraz jest 12, czyli mam tak 4 razy 1, 4 razy 2, plus 4 razy 3, plus 4 razy 4, plus, no i w takim razie tutaj mam 4 razy 100. Czyli tych wyrazów mam 100. Tutaj będzie 4 razy 99 i 4 razy 98. Tych wyrazów mam 100. I tak, pierwszy z ostatnim to jest razem 404. Drugi z przedostatnim to jest razem 404. Trzeci z trzecim od końca to jest 404. Co oznacza, że mam, tak jak w poprzednim zadaniu, pary. Każda para to jest 404 i tych par jest 50. No czyli mam tak 404 razy 100 przez 2, dlatego żeby łatwiej mi było tutaj mnożyć, czyli mam 1, 202 i pomnożone przez 100 to jest 20 200. I to jest wyliczona suma tych rozwiązań z podpunktu B.